Siemanko widzowie, dzisiaj zagramy sobie w jedną z moich bardziej ulubionych gier na Robloxie, czyli Arsenal. Jest to moja jedna z ulubionych gier, dlatego chciałbym wam ją pokazać. Ogólnie to w tej grze chodzi o to, no to jest taki Robloxowy Fortnite z pierwszej osoby, czyli po prostu się lejesz, no ale właśnie z pierwszej osoby, no i właśnie w tym Robloxie tutaj widziałem gracza. Wszystko. Ajajaj! Dobra, może nie jestem w to jakiś najlepszy, ale bardzo lubię tą grę, dlatego że też często gram w Fortnite'a i tu jest bardzo dobra opcja, żeby poćwiczyć aima. Dobra, Z. Dobra, to z tym pistoletem już można celować, więc dosyć dobrze. Pójdę sobie na tył, bo widziałem już kilka razy tą mapkę i ogólnie wiem, że z tyłu jest ogólnie baza drużyny przeciwnej. No w sumie to jest takie bardziej logiczne, dlatego że no jak my mamy z przodu, to oni muszą mieć z tyłu, ale nie wiem, czy jak to jest daleko. O, to nasz. Czekaj, co, czyli co, gdzie oni się respią? To jest... Co? A to nasza? Czyli... Dobra, po prostu może... Oj, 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 na górze byli, dobra. Niestety w nieszczęsny sposób dedłem, ale... No. Widzę. Widziałem jakąś paniusię. Celuję, celuję cały czas, ale jest tutaj ktoś? Jest tutaj jakaś osóbka? Ajajaj, dwóch było. No to kurde, logiczne, że oni mnie zabiją, ale oni są bardzo, bardzo, bardzo dobrzy. A, to się zmienia broń, dobra. Dobra, dobra, już wszystko rozumiem. No, wychyl. Dead! Zabiłem. Let's go. Dobra, wchodź na górę. Ja lecę tutaj. Będę kampił z okna. Aha, aha, no kurde. Nie przewidziałem tego, że oni też mnie mogą zabić, nie? Kurde, o to chodzi. Oni mnie muszą zabić nawet, no, no. No i jestem w tą grę bardzo słaby. Jak już pewnie widać, mam tylko 3 fragi, a i tylko jeden pewnie taki kradziony trochę. O, dead, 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 dead. Ajajaj. Ale dobra, ładny frag był, taki hedzik. O, ja tą broń bardzo lubię w Fortnite. O kurde. Skąd to było? Jaki... Ej, to jest cheater. Jak ona mnie trafiła? Nie będzie to się idzie teraz? Gdzie ja się teraz... Aha, dobra. A, bo ona tu jest. Nawalam, 21, 21. Ała! Kurde, no jakim prawem? Dobra, lecimy dalej, widzowie. Dobra, tutaj są nasi, więc oczywiście ich nie atakujemy. To jest takie logiczne bardzo. Teraz wchodzimy sobie do... A, bo dobra, zobaczę. Ej, jak tu się da wejść, to ja będę stąd strzelał. <gasps> Dobra, da się tutaj wejść. Ale nie wiem, jeśli... Czekaj, chwila. Jeśli da się na to wskoczyć jakoś, albo tu, o kurde, nie trafiłem. Plecy mam, plecy mam!
O, zabiłem go! O kurde, ale jego teammate mnie zabił. Ranny, lecz nie padły. Otrzymujesz odznakę osiągnięciu. O kurde, taki pistolecik. Oj, nie wiem, czy dam radę. Tutaj ogólnie za jednego fraga ci się zmienia. Oj, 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 ci się zmienia broń. Czyli na przykład, no, jeśli zabiję na przykład poszukajmy jakiegoś gra. O, dobra. No jeśli bym zabił tego Martianni coś tam, Martian, no, to bym na przykład dostał inną broń, na przykład ten karabinek jakiś, albo jakąś pompę. Dobra, ja sobie biorę klasyczny turniejowy i ta mapa jest bardzo fajna, dwie drużyny oczywiście. Na przykład bym zabił no tego gracza, co przed chwilą wygrał, to bym dostał inną broń, ale jakby jest też taka opcja, że zostałbym, że jeśli bym dużo, dużo, bardzo dużo razy umierał i nie zdobył żadnego fraga, to kurde, dzwonią do mnie, to po prostu tracę tego jednego killa, ale jednego, na przykład jak mam 5, to nie tracę wszystkich, tylko i wyłącznie tego jednego i no to wszystko, jeśli chodzi o tą grę. No, i teraz zagrajmy, grajmy, zagrajmy. Dobra, tam jest team rozwalaczy, widzę. O, zabiłem, zabiłem, let's go. Kałach, kałach, jakiś AKM, ale ja myślę, że to jest no <clears throat> za bardzo się nie znam na broniach, ale powiedzmy, że to kałach jest. Uhuhu! Ale tutaj fragi robię mocne. Dobra, mój ziomek tutaj zabił. A, przeładuję. Oj, oj, nic nie. Co ja? Co ja zrobiłem? <laughs> Co ja kliknąłem? Bo ogólnie nie wiem naprawdę, ale okej. Dobra, lecimy. Tutaj. Oj, plecy chyba? Tak, tak, tak. Dead. Alfo, Ash. Teraz mam, zaraz powiem, jaką broń mam, bo tutaj, dobra, już nie mam tej broni. Teraz mam M16A1. Taką broń mam. Nie wiem, co to za broń, ale mi to wygląda taki ten karabinek OG z Fortnite'a. Nie będę się tutaj sugerował Fortnite'em, bo główną część twojego życia spędziłem w Fortnite'cie. W Fortnite'cie mam jakieś 2000 godzin, licząc razem z konsolą, dlatego że mam konto na konsoli takie główne, gdzie mam dużo skinków, a i też ja mam jeszcze takie poboczne konto na komputerze właśnie, na którym gram i tam mam mniej skinków, mam dwa te darmowe, ale na razie mało gram na konsoli, bo na komputerze bardziej mi tak przypasiło. Kurde, gdzie oni są? Gdzie oni się tutaj chowają? Bo aż mnie bolą już palce, o, ojoj, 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 skąd, skąd, skąd? Aż mnie bolą już palce od trzymania W. Tam? Czy tam ktoś strzelał chyba, ale z naszego teamu. Tutaj, tutaj, tutaj. Dead.
Lecę, lecę, lecę. Dobra. O, tam, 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 zabity. Zabity nasz, poszkodowany nasz. A! Dead, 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 dead. Czy drugi też? Nie, tutaj jest jeszcze jeden. Dead. Ale mam Prima. Włączyłem sobie Prima, nie? Dobra. Tu można celować. To fajna broń, fajna broń, naprawdę. Dobrze, że można celować. Lubię te bronie, co można celować. A jak jest tak mało czasu na reakcję i tam ktoś się już widzi, no to no oczywiście nie ma czasu, żeby wycelować, no bo kurde, no. Dobra, wygraliśmy. Anto XX, Antonix XX, podłoga 15 Ans wygrywa tą rundę. Ja zajmuję piąte miejsce. Moje rekordowe miejsce to jest pierwsze. Chyba z dwa razy to miejsce zająłem, bo jak już mówiłem, nie jestem w to taki najlepszy, a no też również, o co tu chodzi? O co teraz możemy wrócić do sklepu? A co jak, co? Dobra, dołączamy do, dobra, dołączę do czerwonych, bo to mój ulubiony kolor i lecimy. Teraz gramy na jakiejś pustyni. Dobra, już tam widzę strzały, widzę niebieskich. Oj, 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 dead, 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 ajajaj. Tutaj też ktoś mnie załatwił. A, bo też zabiłem. Oj, minigun, ale będzie oro. Drrrr, ojej. No to fajne oro zrobiłem. Ale dobra, dalej mam miniguna. I nie straciłem jeszcze życia, wiesz, killa. Wiesz, o co mi chodzi. Postrzelam sobie. Postrzelam sobie. To w zasadzie tutaj o to chodzi, żeby strzelać, ale okej. Dobra, mam. O, zabiłem! Nie wiem jak, ale okej. Kurde, ja chcę dalej mojego minigunka. Dobra, ja lecę do. <gasps> Skąd to niby? Co? On był niewidzialny. Ja go nie widziałem. Dziwne. Dobra, lecimy sobie dalej. Nie polecę tędy, polecę tędy, gdzie mam typa, gdzie mam typa. O, dobra. O nie, jakaś kusza. Nienawidzę takiej broni. Okej, fajnie. Ogólnie fajnie, że tak się trafiło, bo pewnie nikogo bym już. Uff, ile ich tutaj? Od pleców wjeżdżam. Dead! Co to? Ole fajne. Bum, bum, bum. Dead. Dead. Kolejny. Kurde, nie no, już bym nie zdążył, bym miał chyba tam trzech, ale. O, odblokowałem osiągnięcie rzeź, rzeź, o, rzeź. Dobra, polecę sobie tutaj. O, już mam 8 killi nawet, dobra. Fajnie, bardzo fajnie. Widzę cię. Ojej. I think we need to ignore you. Ale kto kogo ma ignorować, bo nie wiem. Nie wiem, czy to chodzi o mnie, czy o jakiegoś no-name'a.
Dobra, pójdźmy tu. Czy tu jest czysto? Nie jest czysto, nie jest czysto, jest brudno! Aha, to ukryto, ale no niestety za 60, ale nie dednął niestety. Mam nadzieję, że mój teammate go dobił, bo no. Kurde, przydałoby się kogoś zabić, nie? No nie no, z tej broni się nie da strzelać! Dajcie mi jakąś inną broń. Dostałem inną broń. Dostałem fraga! Za co? <laughs> Pewnie bogowie Robloxa się nade mną zlitowali i mi dali inną broń. No kurde, co to znowu jest za jakaś dziwna broń? O matko, matko. Naprawdę. Dobra, pójdę sobie znowu tym tunelem. Jaki bratek ma czas reakcji? Co tu się dzieje? To jest jakieś lobby pro playerów chyba. Co tu się dzieje? Przecież tu jest... Ej, dobra, a może nie pójdę tędy, bo mam taką broń na daleko, więc pójdę sobie gdzieś snajpić. Może... No naprawdę plecy! Bratku! Ja się nie dziwię, że on jest taki dobry. On ma 30 kili, bratku. Dobra, mój go zdjął. Golden Knife. Złoty nóż, Antonieks. Dobra. Dzień dobry. <laughs> O nie, no znowu jakiś pistolecik. O! Ale ładnego fraga zrobiłem. No dobra, może nie było to takie ładne, ale dobra. O, znowu jakiś ten Antonieks wygrał. Ogólnie widzę, że on jest bardzo dobry. No i lecimy, zaraz zaczynamy następną rundę. Dobra. Ja daję wybuchową frajdę i Matrixa, bo Matrix to jest bardzo fajna mapa. Taka do wyskilowania się na blisko. No właśnie, no bo tam ten Matrix jest ogólnie mały i łatwiej się tam bije na blisko niż na daleko. Dobra. 3, 2, 1. Dobra. Trzeba tu... Co jest? Co się dzieje? Ja cię co? Skąd? I co tu się dzieje, matko jedyna? Ej, ale to będzie fajne, to będzie... Ej, można się samego... <gasps> Ej, to można byle gdzie jeszcze... <laughs> Zajebiście. Może... Dobra, nie zmieniam może lepiej serwera, ale... O matko. Dostajesz, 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 dostajesz. 41! Tam ktoś dostał w tym tunelu, w tym tunelu. Ajajaj. Kurde, nie wiem, jak to ludzie mogą robić fragi. Co to jest w ogóle? Skąd? Czemu ja z pleców mam? Co tu się dzieje? To jest taka zadyma, nie? Przecież co? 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 Jakim prawem oni... Nie wiem. Ja po prostu nie wierzę w ludzkość. Jak oni są w górze i... O, udało się zadać jakiegoś hita w końcu. Po tylu latach męczarni. O matko, znowu mnie zabili. O Jezu, o matko, co ja robię? <gasps> Dwa fragi mam? Skąd to niby?
Nawalę, wszędzie, wszędzie, gdzie popadnie. Zabiłem go! Let's go, zabiłem go! Nie wiem, jakim prawem, ale go zabiłem. Fajnie, fajnie. Lecę. Oj, oj, oj. Nauczyłem się już tej techniki. I ja po prostu, to nie jest żadna technika, ale po prostu nawalam byle gdzie i liczę, że kogoś zabiję, nie? To po prostu to jest najlepsza technika i zabiłem dwóch graczy, co tu się dzieje? <laughs> Co jest? Z dwóch czy tam trzech, nawet nie wiem, ale bratku, co to było? <laughs> Ale zadyma. I ten Antonieks nie wygrał. Dobra, ja może biorę lepiej standardowy i wezmę ten garden. Nie wiem, co to, jeszcze nigdy na tej mapie nie grałem, ale okej. Ale to było taka zadyma. Nie wiem, jakim prawem, ale ta technika jest najlepsza. Ja następnym razem to była chyba najzabawniejsza runda. I no, dobra. Dołączamy. Do kogo mogę? Aha, bo oni wybrali sobie tutaj. Dobra. Cztery teamy, po co cztery teamy? Pewnie może. Aha, co to? Co to jest za bro? Minigun, tak, to jest minigun, na pewno. Aha, a dobra, dlatego to jest minigun. Dobra. To teraz będzie się teraz pewnie mieszać. To mój. Dobra. Przepraszam. Ale dobra, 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 dobra. Ja po prostu wszędzie będę chodził i robił boom. Widzę, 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 widzę niektórych gadatków. Ała, jakim prawem? Ale bez sensu. Dobra, lecimy. Oj, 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 co tu się dzieje? Matko, zabiłem go! Let's go! Jestem najlepszy! Dobra, let's go! Jestem najlepszy! Okej, tu się nie da przejść, więc idę gdzie indziej. Dobra, mam teraz Dragunuwa mam jakiegoś. Dobra, teraz trafić. O, 45, 45! O, zabrał mi fraga, ale cham, ale chamidło. Dobra, 55. Dobra, let's go, zabiłem, zabiłem, let's go. Ojej, ja cię nie zdążyłem. No i fajnie, no i cheater na serwerze. No to myślę, że po tej rundce zakończymy. Nie no, naprawdę, bardzo fajnie. Cheater wszedł na serwer i od razu każdego zabija. Naprawdę nieładnie, nieładnie. Oj, bardzo nieładnie. Kurde. No cheater sobie wszedł na serwer, ma auto aima i tak jest. Niestety, niestety, niestety. No naprawdę, tak się nie robi. Tak się nie robi. Oj, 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 naprawdę, naprawdę. Panie cheaterku, jeśli to widzisz, to mówię, to od razu mówię, że jesteś jakimś no-name'em, który próbuje być fajny i pobrał sobie jakieś marne cheaty i chyba wyszłeś z serwera, bo ostatnio nikogo nie zabijasz.
Okej, ktoś tu jest? Tak, tutaj. Co ja zrobiłem? Co, ja go trafiłem? No dobra, kończy się rundeczka. A i to był ten cheater. Nie, no fajnie, naprawdę. Tak fajnie się grało, tak fajna była atmosfera, tak było śmiesznie. Dobra, to wybrałem byle co. <laughs> Nice hacks. <laughs> Nie, oj, ale bratek pocisnął niezłe haki. <clears throat> Nie, niezłe haki, dzieciaczku. Dobra, widzowie, myślę, że na tym zakończymy ten odcinek. Jeśli wam się <clears throat> podobało, zostawcie lajka, subika, jeśli chcecie być na bieżąco. Pamiętajcie, kto mnie nie subskrybuje, ten na Kaczyńskiego głosuje.